I met an old man. I said, tell me your story. He took out an old pen and wrote something for me. Then he kept walking on down the road.
O. I oczywiście zaczęło wiać. Dzień dobry, szanowni państwo, witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. Mieliśmy robić ten szlak pieszo, ale z juniorami wymyśliliśmy, że będzie rowerowo. Jesteśmy we Wdzydzkim Parku Krajobrazowym, tym od żab, nie? W miejscowości Gołuń. Wszystko wam opiszę, jeszcze dlatego wrzucę wam G P X-a, bo jest ciekawy szlak. pięćdziesiąt kilometrów. Po drodze atrakcje w postaci wież widokowych, Półwysep Lipa, gdzie planujemy coś sobie zjeść i biwaczek, ponieważ dookoła jeziora Wdzydze, krzyża jezior Wdzydzkich, cztery są y, obszary wyznaczone. Jeden z nich y, właśnie planujemy odwiedzić i zrobić sobie tam dzisiaj hamakowanko. Generalnie chyba z Wąglikowic ten szlak powinien się zaczynać, chociaż znalazłem kilka wersji. My zaczynamy z Gołunia, ponieważ wymyśliliśmy sobie tak, że zrobimy dzisiaj około trzydziestu. Wypadnie nam wtedy obszar y, wyznaczony do biwakowania legalny i wtedy sobie jutro wrócimy tutaj do Gołunia na parking, spakujemy rowery i wrócimy do domu, bo w sobotę rano trzeba być w domu. Jestem z Bondem i z młodymi, nie? Czyli z Maxem i z Jankiem. Zapraszamy na film. Będzie fajnie. Będzie połączony rowerowanko z biwakowankiem.
There's a world inside my head. I get lost in here from time to time. No one has a spare key, the only one is inside of me. Go. I don't really dare, dare to escape. Fall out in and out of space. So I stay. Hey.
Dojechaliśmy, proszę Państwa. Zjechaliśmy, dojechaliśmy do obszaru wyznaczonego. To jest pierwsza rzecz. Przy jeziorze Wdzydze. Zaznaczę Wam miejsce naszego noclegu, ponieważ tutaj na dole są kampery, co prawda trochę się... Przepraszam, zmienię rękę. Trochę się obawialiśmy wieczorem harmidru, bo jest fajne miejsce, takie niby ogólnodostępne, ale no niestety zajęte i tak dosyć sporo ludzi, nie? Więc zeszliśmy sobie, szliśmy sobie wzdłuż wody. Dobra, trochę szliśmy, trochę jechaliśmy, fajna ścieżka. Tu jest pomościk taki. Jesteśmy już na obszarze wyznaczonym, więc pomyśleliśmy sobie, że tutaj będziemy hamakować. Strach przed deszczem jest równy zeru, więc sobie może powiesimy jedną plandekę, powiesimy od strony wody, żeby nie wiało, nie? W ogóle powiem wam jedną rzecz. Jak będziecie na zielonym szlaku dookoła jezior Wdzydzkich, tak się nazywa zielony szlak rowerowy.
Ale są ta godzina w ogóle. Uuu, zaraz idziemy na fotki z panem Michałem. Bo coś czuję, że młodzież rozlokuje się w hamakach, tak? <laughs> Jak młodzież? <laughs> Hamaki, hamaki. Czekaj, chłopacy są zmęczeni, my też jesteśmy zmęczeni, ej. Oni, bo nauczanie zdalne, a my, bo wiecie, PESEL-osa. Rozbijmy hamaczki. Albo tu możesz wisieć, tak?
A rower zostawię, żeby tyłem rama była.
Jeden.
Który z tyłu myślisz, czy po prostu tutaj?
Obojętnie, jak ci wygodnie. Co wam mogę powiedzieć? Złota godzina we Wdzydzkim Parku Krajobrazowym jest mocno spoko. Zobaczcie. Kurde! Jakie słońce, nie mogę nagrywać, muszę iść zrobić parę fotek. No i się zameldować żonie. No i nastał kolejny dzień. Idziemy zrobić śniadanie, bo wczoraj padliśmy, mieliśmy w planie burgery. Nawet zrobiliśmy w domu mięsko już przyprawione szczerbcem, miam, miam. Ale byliśmy tak złachani, że nie mieliśmy siły jeść. Co myśmy zjedli Bondo wieczorkiem? A, kabanosy.
Kabanos.
Czekaj, bo cię nie widać. Trzymaj, tu jest worek na śmieci i tu są bułki. Robimy jak burgerki. Przyszliśmy tutaj zrobić to na piochu i na tym takim podejściku, bo jest niewiarygodnie sucho, bez kitu. Śpimy tam, nie? Zobaczcie. Tam ogry jeszcze się wykluwają, co prawda. O. Ale śpimy tam. To jest nasza baza. Miałem farta dzisiaj. Wstałem sobie dzisiaj o czwartej trzydzieści na sikanie i był taki wschód słońca. Usiądę sobie i sobie z wami pogadam. Jak zacząłem, kurczę, jak wygląda wschodzik, to odmuliłem od razu, bo wiecie, na, na siku w nocy to się wstaje na autopilocie zazwyczaj. No ale nie było też szans, żebym w pół do piątej odpalił drona, bym pobudził dzieciaki, Bonda i wszyscy by na mnie wsiedli i bym umarł i byście nie mieli Marka z D C, nie? Wczoraj jechaliśmy w ogóle, jak ruszyliśmy, jak ruszyliśmy z Gołunia, chyba po dziesięciu kilometrach gdzieś, powiem wam, jak sprawa wyglądała. Zapytałem ludzi o poradę, że jedziemy sobie na rowerach z chłopakami, coś tam i o jedzonko w okolicy. I ludzie poradzili, tam był chyba coś w Wolpuchu było, było pod brzozami, nie? I był Półwysep Lipa. Na Półwyspie Lipa, czyli musieliśmy odbić tam, nie wiem, z dwieście metrów odbiliśmy od szlaku. Odbiliśmy na Półwysep Lipa i powiem wam tak, rzadko kiedy pokonuje mnie porcja jedzenia, ale to, co mi zrobili golonką tam, to masakra. Jedzonko naprawdę dobre, nie?
Bardzo.
Boże, masakra, nie zjadłem całej.
Wstyd. Wstyd i niedowierzanie.
Poczekajcie, nie patrzcie na chwilę. I to był dobry pomysł, dlatego żeśmy właśnie wyjeżdżali z Gołunia, żeby nam ten mniej więcej środek trasy wypadł właśnie tu. Tutaj to by chyba trzeba się mega mocno postarać, żeby te obszary wyznaczone były kiepskie. Na pewno jestem nieobiektywny, no bo kocham Kaszuby, nie? I kocham Bory Tucholskie i w ogóle. I to mi się kojarzy z dzieciństwem, bo tutaj przyjeżdżaliśmy na wakacje i tak dalej, i tak dalej. Ale te tereny wyznaczone to jest mistrzostwo świata. Dlatego też żeśmy sobie wymyślili troszeczkę ten yy, szlak, bo tutaj w zasadzie jak spojrzycie na mapę, ja wam pozaznaczam na map mapach to wszystko i wrzucę też oczywiście linka do G P X-a, do wirtualnych szlaków, bo też sobie zgraliśmy stamtąd i po G P X-ie, w razie czego można jechać. Teraz będą egg burgerki, a chciałem wam powiedzieć w ogóle tak. Po pierwsze, chciałem powiedzieć, że trzeba robić z dziećmi takie rzeczy. Nie macie pojęcia, ile już razy dostałem jakieś tam takie właśnie maile czy wiadomości, że a, bo mój tata to tylko coś tam jak wraca z pracy, to nie ma czasu. Zbrodnia, to jest pierwsza rzecz. Więc trzeba robić z dziećmi takie rzeczy, bo ja wiem, że to jest wyświechtany frazes i żeśmy o tym wczoraj z Bondem wieczorem też gadali, ale faktycznie jest tak, że wspomnienia na późniejsze lata życia nie powstają przed telewizorem ze starym, czy z rodzicami, czy w ogóle z dziadkami i tak dalej, i tak dalej. Nie, nie pamięta się wspólnie obejrzanych seriali na Netflixie. A drugą sprawą, którą chciałem wam pokazać, to żeśmy z Bondem wymyślili. Wkurzało nas trochę ostatnio, ta Murika nas wkurzała ostatnio, nie? Że płaska, że przywiera. Wiem, wiem, że jak jest dobrze rozgrzana, to bla, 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 dobra. Przywiera. To, że przywiera, jak się robi steka, faktycznie on się od, odklei, nie? Jak się zetnie. No ale teraz sobie przyjechaliśmy, nie wiedzieliśmy, czy będziemy chcieli sobie zrobić egg burgery, czy będziemy chcieli zrobić jajecznicę z chłopakami, nie? Na tamtej patelni jajecznicy się... Ona jest w, super wciąż i ją lubimy, ale to nie chodzi o to, że o, się obraziliśmy, nie? Czy coś. Nie, nie. Ale byliśmy w sklepie dużym ostatnio i wzięliśmy Tefala takiego czterdzieści dziewięć złotych, czy nie, sześćdziesiąt jeden złotych zapłaciliśmy za nią. Ona była z rączką. A rączkę żeśmy opitolili, w sensie odkręcili. To jeszcze chyba można by było obciąć, czy coś ten cycuszek, ale on już nie przeszkadza, nie? No i mamy patelnię dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery centymetry, leciutka, z powłoką teflonową. Zaraz będziemy ją testować, bo pierwszy raz będziemy na niej smażyć, ale używamy tefala poza lasem, bo wbrew pozorom też, wiecie, nasze życie nie zaczyna się i nie kończy na lesie, jak niektórzy myślą. Pamiętacie moje garnuszki aluminiowe od Mewy? No. Tam były dwa talerzyki, patelka, garnuszek taki w sensie do gotowania, pokrywka. No i była... Był uchwyt. No i ten uchwyt genialnie, idealnie pasuje, żeby sobie tego tefala złapać, więc w połączeniu to daje nam patelnię lekką, turystyczną, z powłoką nieprzywierającą, składaną, bo uchwycik się ten jest oddzielnie i zobaczymy, jak będzie smażyć się na niej. Szanowni Państwo, więc teraz przed Państwem Michał, popularny zwany Bondem, będzie dokonywał jajkowania. Podejrzyjmy go w akcji. A jest dobry, jeżeli już można dużo Bondowi zarzucić. Zazwyczaj nie jest w niczym dobry, ale w robieniu egg burgerów jest najlepszy. No żart, żart. A ja będę to uwieczniał dla potomnych.
Dla twojego potomnego, który tam siedzi w hamaku, szczególnie. Ale żeś się tutaj, nie powiem jak to. Bum, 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 bum.
Pozdrawiamy pana Roberta, nasz skarb narodowy.
Ktoś pod ostatnim filmem z Rudaw mi napisał, że powinienem popracować nad dźwiękiem, bo był obraz dobry, a dźwięk kiepski, ale wiecie co? Wiem, teraz mam mikrofon normalny Rode, bo używam normalnie Rode Video Mic Pro, ale w Rudawach coś mi się z nim schrzaniło. Ale przypłynął z drugiej strony jeziora w ogóle, szalony. Coś mi się w Rudawach spieprzyło i strzelał, więc musiałem go odłączyć i ten dźwięk, co jest nagrywany, to jest albo z telefonu, tam gdzie było nagrywane telefonem, albo z tego mikrofonu wbudowany w wbudowanego w aparat. Kiepski, wiem, sorki, no ale musiałem się jakoś ratować. Mhm. Panie Bondo, jaki jest najlepszy ser żółty na świecie?
Słucham pana. Królewski z Sierpca. I majonez pomorski. Jakby ktoś pytał.
Nie, przecież rozpętamy to, co kałduny czasami robią. Nie, żartowaliśmy, każdy majonez jest dobry, jedzcie, który chcecie.
Nie. Nie.
Bondo małpa gmail kropka com. Zapraszam do... <laughs>
Sam jesteś małpa.
Zapraszam do napisania koledze w komentarzach, dlaczego nie pomorski, tylko inny, nie? A! Ej, no weź jo!
A widzisz, widzisz?
Już wiem, dlaczego chciałeś bliżej mnie postawić, ty małpa Bondo.
Nie widzę minusów tej patelni, naprawdę.
No.
Trzymajcie kciuki. Ciąga brygada późnego reagowania.
Chłopaki pracują nad mapami. Jest pomysł taki, że będziemy zakładać y, ekipę i, y, tych youtuberów, influencerów i chcemy ich nazwać gastroekipa i będą chodzić po różnych restauracjach i robić rzeczy.
No. Mhm. Mhm. Mhm.
A później wydadzą swój ten, swój smalec. Smalec y, gastroekipy. Co ty na to?
Tak? I co miesiąc nowy smak smalcu, czy...
Smalec o smaku kebab.
Kebaba.
Jak było wczoraj? Zmęczyłeś się trochę?
Fajnie. Tak.
Nie jestem odpowiedzialny za tą bluzę. Niestety już jest w tym wieku, że sam wymyśla bluzy i to nie mam nic z tym wspólnego. Będziesz krytykiem kulinarnym.
Mm.
Zjadliwy, Max?
Mhm.
I w sumie dosyć dobry widok z kuchni i z jadalni, nie?
Mhm. Jeśli tego mamy wersja lista serowa.
A to jest wersja lux. Posprzątanko. Udajemy się w drogę dalszą. Żegnamy punkt widokowy na obszarze wyznaczonym do biwakowania. Pozdrawiamy panie, które pewnie tutaj trafią <laughs> za chwilkę. Flyhamaku nie ma sprawy. Robiliśmy tutaj przez chwilkę, jakieś pół godziny mieliśmy stoisko Flyhamaka, prezentację, wiecie, produktów. Faktura przyjdzie pocztą. Jedziemy dalej. Jeszcze mamy uroczy mostek do zahaczenia w międzyczasie i będziemy szukać skrótu, bo troszkę zamarudziliśmy, ale plan minimum wykonany.
Take me back, take me back to the old dirt road where Mama and Papa used to go. Let's sing all them songs from a long time ago and pine for them old days of yore.
Uratowani!
Well, let me run through the breeze like the leaves on the trees. Let me fly like the leaves when they fall. Well, let my mind go serene like a cool water stream that runs from the mountain so tall. Oh, take me back down the old dirt road. Well, take me home to rest where the mockingbirds nest and the cry through the green in the spring. Let's go back a ways to the old bygone days and the simple time we lived back when. Well, let the pull of the plow bring the sweat from my brow, and the glow of the fire pull me home. Let me wind down my days in the sweet dusty haze. Take me back down the old dirt road. Oh, take me back down the old dirt road. Take me back down the old dirt road.